Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta i dzisiaj nagrywam odcinek pod tytułem Pauza albo Stop Challenge. Polega to na tym, że jadę po Karolinę i mam tutaj pilot. I tym pilotem Karolina będzie zatrzymywała czas w bardzo niewygodnych momentach dla mnie. W momencie, kiedy ona powie stop albo pauza, jeszcze ustalimy, co dokładnie będzie mówiła, to ja nie mogę się ruszyć, dopóki ona nie powie start albo play, albo nie wiem co. No, także jadę po nią i będzie się nade mną znęcać. Dobra, jest ze mną już Karolina. Pokaż pilot.
Hejka.
Możesz zaprezentować, jak to będzie wyglądało.
Mamy pilota. Przetestujmy. Stop. No.
Ale mów,
A ty! Ja ci nie...
start, bo ja nie widzę.
No powiedziałam stop.
Aha, i nie powiedziałaś start. No dobra, no to ale weź, bo to nudne.
No, a?
Jak robię coś trudniejszego niż...
Co nudne. Dobra, chodź.
No idę.
Na razie jeszcze zaczynamy lekko. Już raz postałaś. Pójdziemy na łąkę. Potem zaczniemy może bardziej się męczyć.
Ok. Idziemy po konia.
Marta? Stop.
Nagrywamy odcinek, panie Maćku.
Jest błoto, jest błoto.
Było to pomieszane z głupą.
Mamy konia. Oczywiście na samym końcu padoku przyjdzie i mam pomysł, żeby ją w tym bagnie największym zatrzymać, żeby sobie postała w tym. Oj, palec. Dobra, Mati wytnie.
Aron zgubił na padoku kantar, różowy youngstar.
No to bywa. Chodźcie.
Nie, bo...
Marta? Stop.
No i co?
No czekam, aż się powoli zatopisz w tym bagnie. Jestem ciekawa, ile to zajmie, zanim to bagno cię wciągnie.
Dobra, idziemy?
Nie.
Nie chcę się tu stać.
Nie.
Tu jakieś konie idą.
Dobra.
Może go zaatakują.
Go.
On już się skrzydnę chyba, dobra?
Dobra. Stop. Niech Aaron ma przerwę. Dobra. Go.
Dobra, który czapek?
No ja bym brała coś pod ten.
Ten czy ten?
Ten drugi, ten.
Ten?
Ten, no.
W ogóle dzisiaj wsiądę chyba na kordeo. Mam mało czasu, a tak jest szybciej.
No dobrze.
Mam skrzynkę.
O! A co robisz z starą?
Sprzedaję. Chcesz kupić?
Za?
Dla ciebie mogę zrobić dobrą cenę.
Za?
Poza kamerą ci powiem.
Dobra. Ale Aronek patrzy. Taki słodki koń. Taki słodki koń. O, ja widzę potencjał w tym momencie. Stop. Zmęczysz się zaraz. To jest ciężkie.
Chodzę na siłownię.
To co? Ale to niewygodna pozycja, to tak samo jakbyś trzymała rękę tak na wprost.
No jest mega niewygodna pozycja. Co?
Tak samo jakbyś trzymała rękę na wprost, albo do góry.
No jest mi niewygodniej, możesz już powiedzieć play?
Nie. <laughs> A już mam minę, już się męczy.
No bo już się wkurzam.
<laughs> Dobra, go.
Dziękuję.
Tu nie ma światła.
Jest.
Ciebie nie widać. Widać smugę światła przez twoją twarz.
Marta? Co? Nic. <laughs> Stop.
Co?
No ale trzymaj ten przycisk, miałaś odżywki wypsikać.
No trzymam, ale on przecież raz się psiknie i koniec.
No i nie działa, idź sobie.
Jest tak o. A nie jak spray, że css, brokat. Brokatowy spray z JD Attack.
Ja już się szykuję. Stop.
No weź.
No jeszcze trochę. No dobra, już.
Weź, no.
Pokaż.
Ej, a patrz, jak on się błyszczy.
Jeszcze ci mało?
No bo szyja musi się błyszczeć.
Mhm. Dobra, jeszcze mam jedną okazję.
Dobra.
Stop. Albo dobra, dawaj.
On nie lubi tylnych kopyt czyszczenia.
Zaraz zrobimy na kolejnym, jak się bardziej schyli.
Super.
Stop. O, teraz jest fajna poza.
No niewygodnie mi. Aż mi kaktus spadł na łeb. Super.
<laughs> Wyglądasz jak dziecko siedzące na kiblu.
Super, mogę już?
Nie, no dobra, masz.
Ale nieźle to... Ja muszę...
A już się wycwaniłaś, już stoisz na prostych nogach.
No bo ja już jestem gotowa. Ale dzisiaj będzie gwiezdnym koniem. Koń gwiazda.
Już tak jest cały w brokacie.
No i gwiazdki jeszcze będzie.
Ale nawet tu widać, jak się odbija ładnie. Różowa podkładka, mates. Stop. <laughs> Czekaj, już ci pokazać.
No weź, bo mi jest niewygodnie, plecy bolą, ja stara jestem.
Aha. Na siłownię chodzisz, to co, siodła nie podniesiesz?
Mogę już? A nie byłam miesiąc, mogę już.
Nie, nie ma.
No weź.
<laughs> No proszę.
Ja nie mogę się wysilać, bo jestem jeszcze przeziębiona.
Mhm.
I się udusza.
Ale pozwoliłaś mi to nagrać. Stop. A trzymasz ładnie?
Tak, ale mi niewygodnie w palcach.
Mi się wydaje, że ty nie trzymasz ładnie.
Ale, no tak ale tak zatrzymałaś.
Powinnaś dociągać go cały czas. A no to stop. Stop.
Co? Tak?
No.
A ja tutaj mam jeszcze luz.
Czy teraz ci lepiej?
No Aaron ma to gdzieś.
No. Słabo. Dobra, go.
Ale błyszczący jesteś piękny. Sypie się trochę z niego ten śnieg. A ty już się szykujesz, widzę.
Ja już się szykuję.
Już gotowa.
Stop.
A ja nie mam dobrej równowagi.
To spadniesz do boksu.
<laughs> Mogę się złapać czegoś?
Nie możesz, masz stać nieruchomo.
Czuję się jak bocian.
Jak flaming. Ty się wyprostowałaś, ty byłaś pochylona lekko.
Bo tak mi jest trudniej.
No i dobrze. No, dawaj.
Dziękuję.
Jeszcze masz drugą nogę, pamiętaj.
Ale.
Stop. To ty dostawiłaś tą nogę, ona była w powietrzu lekko.
No. Dobrze, okej.
Aaron się już nudzi.
Dobra. Go.
To mój kantar z kolekcji Youngstar, który byłby do kompletu tego wszystkiego. Umarł. Nie ma go i muszę ubrać ten.
Czemu go nie ma?
No bo gdzieś na padoku leży.
A, to ten.
No. Myślę, że jak gdzieś jest, to już jest w takim stanie, że się nadaje co najwyżej do śmietnika. Albo jest podarty, albo nie wiem. Jest już taki w takim kolorze, że już go nie dopiorę.
Ale bagno akurat jest dobre. Wiesz, że w bagnie się zwłoki się ten?
Tak,
Czy hibernują? W sensie ten.
kąpiel błotną bierze. A ten co?
Nie, jak w bagnie leżą zwłoki, to one leżą i są dobre. Są tak samo, jakby ktoś się zmumifikował.
Patrz, nagraj jak Aaron ziewa. Tak.
Ja ci tłumaczę.
Dobra, a po co mi zwłoki i ten?
Kantara.
Jesteśmy już na hali. Zaraz siadam. Mam takiego super bata w ogóle.
Świetny.
No, potrzebuję bata, możecie mi kupić.
Dobra, skakuj na konia. Stop.
Co? Stop? Przepraszam. Dobra, to trzymam tak jak trzymałam.
No, do góry jak miałaś. To dobrze, to się pomęcz chwilę.
Szczepiłem rękę trochę.
No to dobrze, chociaż tyle.
Serio.
Dobra, go. Stop. <laughs>
No super. <laughs> Aaron, nie. Super.
Masz jak Superman.
Ej, bo on idzie do hucuła. Dobra, git. Ja mam tak, w takiej pozycji mam zastygnąć?
Tak. Dobra, proszę. Przyszła do mnie. Aaron nie jest z telefonu.
Patrz, jaki mamy popręg.
Stop.
Ej, to jest niewygodne.
To jest niewygodne. Aaron, nie chcesz zrobić kroku w tył? Aaron?
No jak?
Idź, rusz. Aaron może. Idź, chodź, idź.
Już?
Nie. O Boże. Uwolnij mnie. Idź. Stop.
Aaron też nie jest szczęśliwy, że tak się dzieje.
Aaron.
Ręka boli, koniec.
<laughs> Idź. Marta, stop. Idź.
Stop. Nogę podnieś.
To się nazywa pijany Indianin.
Dobra, złaź. Stop.
No jak miałem się w powietrzu latać?
No, <laughs> trzymać się na rękach. Tak.
Mhm.
Proszę wrócić i zrobić to. O, tak.
Miało być bez skoków, bo nie chodziły.
Dobra.
Przecież mają jeszcze już. Idziemy stąd.
Idziemy. Chodź, Aronku. Wróciłyśmy się rozsiodłać.
O, teraz będzie najgorsze.
Stop.
Nie mówiłam o tym akurat. Mówiłam o zdejmowaniu siodła.
No też, ale to już masz dwa takie. Proszę. Nie mówisz.
A Aron je kalosze.
Smacznego. Stop. O, jeszcze z popręgiem, a Aron ci zje całą skrzynkę. Aron, dobra, ja ci pomogę, żeby nie zjadł nowej skrzynki.
Ej, bo wiesz, bo on pójdzie zaraz do boksu sobie. A akurat nie jest ciężkie, bo się podpierałam o
No to już nie mój problem. O, ale masz ciepły język. Nie mogę, bo Aron je pilota.
Super, Aron. Dzięki, Aron.
Gdzie się ruszasz?
Bo mi leci do siodła wiatru.
Powinnaś mieć jakieś punkty karne za to.
Leci mi trochę.
Proszę.
Dziękuję. Proszę do boksu iść. Zabrał. On buziaczka musi dać.
Skrzynka jest taka fajna.
Idź. Idź tu, o. Dupa mu wystaje w tej teczce. Nie mieszanka je...
Stop.
Super.
Zaraz ci koń ucieknie.
Już?
Czekaj.
Nie, nie szturchaj mnie.
O. Aron, wierzymy w ciebie. Proszę.
Nie mogę rozpiąć. Pomóż. No co jest?
Jak to? No daj.
O, jest git.
Na boso.
Bardzo serdecznie polecam oficerki Clinics.
Stop. Świetnie.
Boso przez świat.
Zaraz będziesz chora.
Wojciech Cejrowski.
Proszę.
Jestem chora. Właśnie przez takie rzeczy.
Idziemy robić siatkę z sianem.
Czy ja powinnam powiedzieć?
Ale ty idziesz dupą odwrócona.
To sprzątnęłam już syf pod boksem i będę robić sianko dla Arona.
No dobra, ale muszę powiedzieć, jak się schyli.
Tak?
Nic, nic.
O co chodzi?
Stop. No inaczej tego nie mogę wykorzystać. Możesz jedyne co to postać w sianie.
Fajna pozycja.
Cieszę się. Czekam, masz się schylić właśnie.
No super, jeszcze mi kaptur wpadł na łeb. Weź, zdejmij mi go.
Nie! Ja ci nie pomagam.
No i co?
Stoisz?
Ja przez to, że
Ty, to nie pozwalaj.
Ale ja mam coś w buzi, przez to, że gadałam chyba siano.
<laughs> Proszę.
Nie, to był mój włos. Amunicja naładowana. Idzie święty Mikołaj.
Ale nie uciekaj. Dobra, stop. Dobra, idź to zjeszać, a przynajmniej próbować.
Aronek! Głodny jesteś, głodny kot.
Aron, bo stoisz tak, że... Stop.
Dobrze, że teraz mi kazałaś, bo nie jest ciężkie, bo jest przerzucone przez ten.
Bo nie zdążyłam wcześniej, bo Aron stał.
Przez tego pręta, a jakbym nie przerzuciła tego, to byłoby źle.
Ale specjalnie to zrobiłaś, się rzuciłaś od razu, żeby to zrobić, żebym nie zdążyła.
Nie, myślałam, że mi powiesz szybciej.
Aron zasłaniał wszystko.
Myślałam, że wykorzystasz ten bardzo wygodny moment dla ciebie, a dla mnie nie.
No ale Aron mi przeszkodzi, ja nawet nie widziałam. Aronica.
Kochany jesteś, Aron. Uratowałeś mi życie.
Idź, wieszać.
Dobry konik.
Stop. No i tak ci to nic nie zmienia, bo to sprawia, że to samo, oprócz tego, że masz ręce w górę.
Ale się oparłam. Aron!
Weź ją czaśnij, już za dużo miłego i zrobiłeś.
Kochany jesteś dzisiaj.
Dobra, wieszaj.
Tylko jeszcze żarcie mu zrobię i idę na dwór.
No.
Witam w mojej kuchni. Chcę zrobić Aronowi jedzenie. Przypominam o moim kodzie do Horseline'a ARON10. Polecam, macie zniżkę. Fajne suple. Polecam.
Marta Trąbska.
Widzowie. Narzędzie zbrodni. Ej, YouTube mi nie zbanuje filmu za nóż?
Bez przesady.
Ale miałeś okazję, nie wykorzystałaś tego.
Czego?
Jak podnosiłam do góry ten worek.
Kurde, no. To ja już się przygotowałam. Stop. Nie, jeszcze nie. Pauza. Jednak masz, nie pauzę. Co się mówi, jak się ten, jak jest stop, start. Dobra, start.
Co?
Że <laughs> możesz się ruszyć. Teraz masz stop.
Ale to właśnie...
A to się sypie?
No sypie się trochę, ale ja żeby to się sypało, muszę tak podrzucać, bo to jest takie zbite.
Dobra, to poczekamy.
No przestań.
No co przestań. Dobra, start. Stop.
Polecam tą paszę z Forhorses, kod MA5. <laughs> No ale to się nie sypie.
Stoisz, tak?
No zobacz, że się nie sypie, serio.
Stój! Ty masz stać. Ja ci pomogę.
Poważnie mówię. Ale to nie możesz ty mi ten...
Ja mogę, ty nie możesz się ruszyć.
Nie możesz, nie, nie można.
Ja mogę.
Nie można tak robić.
No oczywiście, że można.
Dobra, teraz mi połamiesz mi pudło. Stop. Nie pudło, tylko się wysypie.
Start znaczy. Zaraz ja ci powiem stop, o właśnie.
No, teraz możesz. <laughs> Teraz wymyśl, jak to wyjąć.
Ej, bo ty mi to rozwaliła. Na koniec.
Już, już.
O! <laughs> Nawet nie musiałaś mówić stop, żeby się rozsypało.
No i pięknie.
O kur... Czaki.
Coś zrobiła.
No rozsypałam, no. Dobra, już się więcej nie zmieści. Robię tak.
Przecież to ci się nie zmieści. Stop. To ciężkie?
Nie.
A.
Znaczy takie, nie wiem ile to jest. Z 5 kilo? Max.
A, no to idź.
Tu zabawnie. Masz swój pilot, jak ty mówisz mi stop bez pilota w ogóle?
No bo chciałam ci pomóc.
Ej, patrz. Nie ma już bałaganu. Nie ma, porządek jest.
<laughs>
Czas przebrać Arona w brudne derki. Dam mu jeszcze smakołyka.
Dobra.
Tak. Nie, Aron już wie, mam dla niego reniferka. Chcesz? To przybij piąteczkę. A drugą? Nie tą, drugą. Drugą. No piękne, pięknie, proszę. Dobre było? Tak.
Dobra, zmierzamy na padok.
Idziemy na padok.
Gdzie ja tam nie idę? Idź ten, ja cię nagram.
Muszę się pożegnać, bo moja kamerzystka udaje księżniczkę <laughs> i
Tak, bo nie mam kaloszy, bo zmarzłam.
nie chce chodzić po błocie.
Aha.
Także to by było na tyle z naszego odcinka.
Co?
Pauza challenge. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co jeszcze? I dzwoneczek. I widzimy się w następnym filmie. Goodbye.